Witam Ciebie w podcaście Od talentu do spełnienia. Nazywam się Taisja Laudy. Kocham żyć spełnionym, radosnym, szczęśliwym życiem i pomagać innym żyć dokładnie tak samo. Czym będziemy się tu zajmować, o czym będziemy rozmawiać? Oczywiście będziemy ekspercko rozmawiać na temat testu Gallupa i wszystkich istniejących na świecie narzędzi, które mogą Ci pomóc odkryć Twoją naturalną moc, czyli Twoje talenty. Będziemy rozmawiać o wartościach, marzeniach i o tym wszystkim, co się składa na formułę geniuszu i co prowadzi do Twojego spełnienia przede wszystkim. Ponieważ ja wierzę, że od spełnienia się wszystko zaczyna. Sukces, dobra materialne są efektem ubocznym spełnienia i tego nam wszystkim życzę, tego wszyscy w głębi serca pragniemy. Zapraszam Ciebie. Witam serdecznie. Dzisiaj w naszym odcinku rozmawiamy o kolejnym talencie Instytutu Gallupa, który jest z domeny strategicznej i nazywa się kontekst. I to nie jest przypadek, że stoję w miejscu, w którym możecie widzieć odrobinę właśnie kontekstu. Bo jeżeli weźmiemy esencję tego talentu, esencją jest jakby lusterko wsteczne, potrzeba widzenia więcej. I widzicie, jestem tutaj przy lustrze, czyli jakby takim lustrze, które pomaga Wam zobaczyć mój właśnie kontekst. Jeżeli masz ten talent, jeżeli jest on twój, przygotuj się, bo wierzę, że się dowiesz czegoś o sobie albo o osobie, która jest bliska tobie, posiada ten talent, co ją definiuje, co ciebie definiuje, jak użyć tego talentu, jakie są moce tego talentu, ale na co też trzeba uważać. Więc zaczynajmy. Osoby o tym talencie lubią oczywiście rozmyślać o przeszłości. Nie przyszłości jak wizjoner, tylko przeszłości. Oni rozumieją rzeczywistość w oparciu o to, co się wydarzyło, czyli jaki jest kontekst tego, gdzie się znajdują teraz. Rozumieją właśnie dokładnie, rozumieją teraźniejszość w oparciu o wydarzenia historyczne. Dla nich historia jest jak powietrze, ponieważ historia tłumaczy, dlaczego się znaleźliśmy, gdzie jesteśmy i dlaczego się coś zadziało. Są ludźmi pełnymi uznania dla swoich przodków i przeszłych wydarzeń. Dlaczego? Ponieważ dzięki przodkom, dzięki historii, dzięki wydarzeniom, i wydaje się to oczywiste i naturalne dla nas wszystkich, natomiast dla osób z tym talentem to jest jak powietrze. Ja muszę wiedzieć, co było przede mną, żeby zrozumieć to, gdzie jestem i pójść do przodu tam, gdzie chcę być.
Za chwilkę opowiem Wam historię o jednym z moich znajomych, kiedy dołączył do zespołu w pracy, jak to wyglądało, ma bardzo mocno rozwinięty właśnie talent kontekst, ale to za moment. Będą osoby z talentem kontekst pamiętać o ważnych historiach i zawsze je przytaczać, zawsze do nich nawoływać. Wnoszą precyzyjną pamięć i wartościowe pamiątki. Pragną stosownego kontekstu dla dyskusji lub decyzji. I tutaj właśnie historia, którą Wam obiecałam. Jeden z moich znajomych został zatrudniony w dość znanej tutaj w Nowej Zelandii firmy i wzięli go przez jego niesamowite doświadczenie w innej firmie na Rosji. I po 3 czy 4 miesiącach przyszedł do mnie na sesję coachingową, ponieważ problem był taki, że nie mógł ruszyć z miejsca. I oni widzieli, nie rozumieli, o co chodzi, on też nie do końca rozumiał, gdzie jest ten hamulec, gdzie jest blokada i bariera. Robimy badanie i jednym z talentów top 5 okazuje się właśnie kontekst. Pytam go, co robisz? I on mi mówi, słuchaj, ja cały czas proszę ich o to, żeby dali mi raporty, wydarzenia sprzed iluś tam lat. I do tej pory ich nie otrzymałem. I ja mówię, czy to nie jest tak, że dopiero jak otrzymasz informację wstecz, możesz podjąć decyzję i iść do przodu? I on mówi, dokładnie. I nagle miał oświecenie, olśnienie, że właśnie dlatego stoję w miejscu, bo wciąż nie otrzymałem to, czego proszę, a nie otrzymałem tego, bo ludzie, którzy mieli mu to dostarczyć, nie rozumieli ważności, że dla niego to jest jak powietrze, żeby móc ruszyć do przodu. I wystarczyło jednego klik, kiedy to zrozumiał. Kiedy rozumiemy, nabieramy pewności, kiedy rozumiemy, możemy właśnie iść do przodu, podjąć działanie i wytłumaczyć przede wszystkim innym, żeby też mogli zrozumieć, o co nam tak naprawdę chodzi. Słuchajcie, całe odkrycie wydawałoby się parę minut rozmowy i człowiek rozumie siebie, zdobywa pewność, żeby móc też wpłynąć na innych i wytłumaczyć, dlaczego on czegoś potrzebuje. Kochają takie osoby retrospekcje. Nie znoszą, kiedy zapomina się o przeszłości, ponieważ dla nich przeszłość jest i rozważanie nad nią tak jak przyszłość dla wizjonera, czyli poniekąd powietrzem i wewnętrzną potrzebą. Kocham rozmawiać o przeszłości, podkreślam, żeby zrozumieć teraźniejszość i przyszłość, to gdzie zmierzamy. Metafora, obraz, dokładnie to, od czego zaczęłam, czyli lusterko wsteczne. Tak jak jedziemy samochodem i żeby widzieć kontekst tego, co się dzieje dookoła nas, nie tylko to, gdzie zmierzamy, ale cały kontekst, mamy lusterko wsteczne, mamy lusterka po prawo i po lewo i one zapełniają nam pełen obrazek. Dokładnie tak samo działa ten talent. Ma potrzebę pełnego obrazku, tak jak też widzicie na grafice do tego nagrania, że jest ramka, ale i widzicie też cały kontekst plenerii i miejsca, w którym to zdjęcie było zrobione. I wtedy dopiero człowiek z kontekstem może powiedzieć: Teraz rozumiem, teraz wiem, co robić. Na co musicie uważać? Na co musisz uważać, jeżeli masz ten talent? Uwaga! Oczywiście na tkwienie w przeszłości, żeby po prostu nie być tam za długo, żeby wiedzieć, po co udajesz się do przyszłości, co chcesz tam zdobyć, co chcesz zrozumieć i w odpowiednim czasie jak najszybciej wrócić do teraźniejszości i do tego, w jakim celu ten powrót do przyszłości był Ci potrzebny, żeby gdzie zmierzać. Także życzę Wam jak zawsze życia w spełnieniu, w autentyczności, w radości i w byciu najlepszą wersją siebie. Cudownego dnia. Pozdrawiam i do zobaczenia już za tydzień z kolejnym talentem. Wszystkiego dobrego. Dzięki. Taisja Laudy.
Dziękuję Ci za Twoją uwagę. Wierzę, że ten podcast, ten odcinek Ci się podobał. Napisz, co dla Ciebie było najważniejsze w tym, co dzisiaj usłyszałaś. Podziel się tym odcinkiem z najbliższymi, z tymi, kto może z tego skorzystać i oczywiście subskrybuj, żeby być na bieżąco w temacie spełnionego, radosnego, niesamowitego życia, które wiem, że jest Ci przeznaczone. Do usłyszenia. Cudownego dnia. Taisja Laudy.